Dany jest wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej i rzeczywiście tak jest, bo gdy pod spodem zapiszemy sobie wzór w postaci kanonicznej, to on wygląda tak. A razy x odjąć p do kwadratu plus q, gdzie teraz na zasadzie porównań możemy odczytać, że w naszej funkcji współczynnik a jest równy minus jedna druga, bo to jest to, co stoi przy x kwadrat, to traktujemy o cały ten nawias jak x kwadrat. P jest równe zero, ponieważ no widzimy, nie mamy tutaj nawiasu, prawda? Czyli p nie ma. Zatem p jest równe zero, a q równa się trzy. I takie rzeczy możemy odczytać z postaci kanonicznej. Po co to robimy? Otóż chcemy podać zbiór wartości funkcji, to jest pierwsza rzecz, więc najpierw musimy sobie wyobrazić, jak wykres funkcji wygląda. Czy parabola ma ramiona skierowane w dół, czy do góry? O tym mówi nam współczynnik a. Jeśli a jest liczbą ujemną, jeśli a jest liczbą ujemną, to parabola wygląda tak. I w tym miejscu mamy wierzchołek naszej funkcji, prawda? A wiemy, że zbiór wartości funkcji zaczyna się w tym przypadku od minus nieskończoności i osiąga, funkcja osiąga maksymalną wartość w wierzchołku, w y wierzchołka, prawda? Czyli w trójce. Ja sobie tutaj opiszę, że ten wierzchołek ma współrzędną zero, trzy. I mnie teraz interesuje współrzędna y. Z niej odczytam, jaki jest zbiór wartości funkcji z tego prostego rysuneczku. Więc zbiór wartości funkcji, no możemy dopisać tutaj małe f, to się równa. I teraz tak, zaczynamy w minus nieskończoności i funkcja maksymalną wartość osiąga w y równym trzy. I tutaj musimy domknąć przedział, tak? Bo ten punkt należy do wykresu funkcji. Dlatego jest ten nawias ostry. Następnie mamy podać maksymalne przedziały monotoniczności tej funkcji, czyli musimy powiedzieć, kiedy jest funkcja mm, rosnąca. Rosnąca jest, jak pójdziemy tutaj po tym wykresiku do mm, wierzchołka, a malejąca, jak pójdziemy od wierzchołka w dół, prawda? Więc zapiszmy, że funkcja jest rosnąca, dajemy dwukropek. No i teraz podajemy, w jakim przedziale jest rosnąca, w jakim przedziale x-ów. Zawsze monotoniczność określamy dla x-ów. Czyli widzimy, że od minus nieskończoności do zera Tak, tutaj domykamy, bo zero jest w wykresie funkcji. Natomiast funkcja malejąca, funkcja malejąca zaczyna się od zera i do plus nieskończoności w takim przedziale. Tak? Pamiętajmy, że monotoniczność określamy zawsze dla x-ów. Następnie mm, wyznaczmy jeszcze równanie osi symetrii jej wykresu. No to oś symetrii to jest ta prosta przechodząca przez wierzchołek. Tak? Tutaj mamy oś symetrii. Czyli musimy podać równanie x to się równa. No jeśli przechodzi mm, oś symetrii przez wierzchołek, no to współrzędna x-owa wierzchołka to się równa zero, a równanie osi symetrii to jest po prostu x równe zero. Równanie osi symetrii. Równanie osi symetrii. X to się równa zero. I w takiej kolejności będziemy rozwiązywali całe zadanie.